Witam wszystkich, z tej strony Kuba0805, a to jest drugi odcinek z Sonic Classic Heroes. Czekaliście na odcinek tyle czasu, ponieważ musiałem odzyskać save'a, bo się nie zapisała gra. Tak, i oglądałem Bleacha. Ale cóż, skończyłem oglądać Bleacha i chciałbym zrobić serię z gry Bleach, Heart the Soul, czy jakoś tak na PSP. Tak, tytułu nie znam na pamięć, jestem zupełnym idiotą i nie mogę zapamiętać tego tytułu. A zresztą walić wali mnie to. Do góry! Hello! Aha. Się nie podnosi, zapomniałem. Co to jest? Życie! Bierz to. Dobra, teraz gdzie jest wyjście? Tu. Dobra, i co trzeba było zrobić dalej? Zapewne trzeba skoczyć na ten blok. Aha. Okej. Jeszcze zapomniałem sterowania. Okej. Sonic. Tak. O, masz zamiar chociaż raz współpracować. I cóż, tym razem trochę się zmieniło, ale z tego co wiem i tak nie za dużo, bo nie zebrałem nawet tamtego szmaragdu drugiego. Oż ty mendo! Nieśmiertelność! No przeskocz to.
Aha. Świetny moment na to, żeby się nieśmiertelność włączyła. Po prostu. Seriously, i jeszcze tarczy nie mam. Dziękuję, gro. Bardzo mnie uwielbiasz, no nie? Tam coś jest. Nie. Ja się tam wracam. No nie! Tak, dziękuję za współpracę. Zmień tą postać. Zmień, zmień, zmień. Tak, nie w tą. No kurde. Współpracuj, o. Tak, jeszcze nie ogarniam klawiszologii na klawiaturze. Jolo. Ty, ty, ty. Szybciej! Jolo, jolo. Tak, świetnie. Nie zgin, nie zgin, nie zgin, nie zgin, nie zgin. Zmień się! Ha! Jeszcze przeszłem! Yeah! Jolo! Więc dzisiaj chyba dojdziemy do... Tak, jak jeszcze bym jeszcze pamiętał, jak to się nazywało. To był chyba Spring Yard, ale nie pamiętam. Nie. Temu trzeba walnąć w łeb. Nie, nie, wypadł stąd. Nawet nie próbuj zginąć. Wiem, że lubisz popełniać samobójstwo, ale nie próbuj mi nawet zginąć. To już jest akt trzeci.
Ominąłem tarczę. Tak, zarypiście, że po prostu... Tak, ominąłem tą tarczę. Tylko żeby tu nie było lawy spadającej z sufitu. Tak. Spadającej z sufitu, ale tej, do której wpadnę, też by się przydało, żeby nie było. Go! Szybciej! Szybciej! No tak, spadnij jeszcze! Tak, spadnij, to się nazywa dobry plan. Tak, jeszcze zgiń! No skocz! Skocz! Debil. Jeszcze od początku, nie? Tak, świetnie. Forever Alone. Przelatuję to po prostu. Wiedziałem! Tajne przejście donikąd. Tak szczerze, pierwszy raz widzę tą drogę tutaj. I co, powiedzcie mi, że to jest tylko życie? Was chyba do reszty porypało. Czy ja zebrałem tamtego checkpointa? Aha, ten boss, który sra lawą. I właśnie straciłem jedyny... Powiedzcie mi, że zebrałem tamtego checkpointa, powiedzcie mi to, powiedzcie mi to, błagam. Tak, dziękuję. Może i nie ma żadnych pierścieni. Tak. Zgiń jeszcze, tak. To się nazywa mieć dobry plan. Czy wy widzicie, co Knuckles przed chwilą odpierdzielał? Ja sobie muszę zmienić tą postać. Tak, jestem Soniciem, który stoi w lawie, to się nazywa mieć jeszcze lepszy plan, nie? Utop się! Tak, prosto pod jego ten. Tak, good plan. Znowu. Czemu ja tam nie zostałem? Jeszcze perfekcyjnie unikać mam tego, tak? To wy chyba śmieszni jesteście.
Ach. Fail. Naprawdę. Powieszę cię kiedyś, Eggman. Pamiętaj. Pamiętaj, Eggman, powieszę cię kiedyś. I nie myśl sobie, że żartuję. Gdzie jest Knuckles? Tak, to super zamienianie postaci, którego jeszcze nie ogarniam. Powieszę cię kiedyś, Eggman. I nie żartuję. Ale cóż, skoro odkryliśmy tą drogę, to teraz nią pójdziemy, bo wydaje się być bezpieczniejsza. A tych butów nie biorę, bo ich nie lubię. Ale tak szczerze, czy ktoś z was wiedział o tej drodze tutaj? Bo mnie to trochę zastanawia. Nie, ty schodzisz powoli i masz nie zginąć. Jak zdechniesz, to idę cię powiesić. Świetnie, good plan. Po prostu taki, że uj. Piszą do mnie na Skype'ie. Jej. I mam do was pytanie, czy chcecie serię z Minecrafta na moim serwerze? Zapomniałem, kim ja steruję. Jest, pokonałem go, teraz tylko nie zginąć. Więc cóż, według mnie tyle wystarczy na dzisiejszy odcinek z Sonic Classic Heroes. Jeszcze tylko Sonic się trochę przestanie skakać. Tam mówię nie po polsku. Ale cóż, mój kolega napisał Szymon, że chce już grać na serwerze, więc to koniec dzisiejszego odcinka. Na razie i do następnego. Bye, bye.